Dzień dobry. Myślę, że zgodzicie się ze mną, jeśli powiem, że przełamywanie tabu jest bardzo często ekscytujące. Ekscytujące dlatego, że to jest pewne przejście przez portal i ciekawi jesteśmy, co znajduje się po drugiej stronie. To są trochę jak takie, trochę jak zerwanie oczywiście owocu zakazanego z drzewa poznania dobra i zła. Albo jak wejście do zakazanego tajemniczego ogrodu. Jesteśmy ciekawi, co tam jest po drugiej stronie, co w tym ogrodzie się mieści. Ja tak sobie trochę wyobrażam przełamywanie tabu. No i dzisiejszy odcinek będzie bardzo o przełamywaniu tabu, dlatego że nagość to jest ogromne tabu, a szczególnie w naszym kraju. Myślę, że dla wielu z Was tytuł tego odcinka właściwie się kojarzy z programem, który jest programem na franczyzie bodajże programu brytyjskiego. W każdym razie jest kilka wersji tego programu. Magia Nagości w Polsce, ale taki sam program występuje w telewizji niemieckiej i w telewizji brytyjskiej. Przynajmniej takie wersje widziałam do tej pory, a być może jest ich więcej. I szczególnie w naszym kraju, no oczywiście on jest bardzo popularny, bo ludzie są spragnieni tego, żeby zobaczyć, jak inni wyglądają nago, są spragnieni tego, żeby zobaczyć, jak ludzie reagują wzajemnie na swoją nagość. Chcą sobie popatrzeć, chcą sobie pokrytykować, pohejtować i tak dalej, zająć jakieś stanowisko w tej sprawie. Więc właściwie można by powiedzieć, że program idealny do tego, żeby go tutaj omówić na tym kanale. Także zrobimy sobie to dzisiaj, ale ja w ogóle chciałabym porozmawiać o nagości. Więc co moglibyście znaleźć w dzisiejszym odcinku? Chciałabym podzielić się z Wami swoimi obserwacjami odnośnie edycji w różnych krajach i tego, jak ludzie się zachowują, jak ludzie wyglądają, w jaki sposób komentują i podchodzą do swojego ciała. Chciałabym w ogóle porozmawiać na temat, chciałabym w ogóle porozmawiać o tabu, jakim jest nagość, skąd to się bierze, dlaczego nas tak przeraża bycie nagim, czy na pewno jest to związane tylko i wyłącznie z religią, a jaką motywację mają z kolei ludzie, którzy chcą pokazać się nago? Jakie informacje możemy czerpać z nagości innych osób? Z tego, jak wygląda ich ciało. Jak ludzie w ogóle sobie dają radę z byciem nago? Czy są jakieś strategie, w które można wejść, będąc nago?
Poza tym, czy to tak naprawdę jest seksowne? Co jest seksowne? Czy bardziej seksowna jest tajemnica i wyobrażanie sobie tego, jak ktoś wygląda? Czy jednak jest seksowne to, jak mamy podane na talerzu i jakby już w wyobraźni za wiele nie pozostaje? Także o tym wszystkim i jeszcze o innych rzeczach, o niedoskonałościach naszego wyglądu, tym jak sobie z tym radzimy, o tym wszystkim Wam opowiem. Dla tych z Was, którzy mnie nie znają, nazywam się Izabela Jung, jestem psychologiem i seksuologiem. Ważną część też mojej pracy zajmuje rozwój duchowy, więc właściwie podchodzę do człowieka tak bardzo holistycznie, patrząc na niego z różnych perspektyw. No i tutaj postaramy się również z tych różnych perspektyw popatrzeć na nagość. Zacznijmy może sobie od tego, że spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, dlaczego właściwie ta nagość nas tak bardzo przeraża. Bo my traktujemy to jako zupełnie naturalną sprawę, że bycie w ubraniu jest ok, a bycie nago to nie jest ok, tak? Tutaj pojawia się jakaś wstydliwość. Nawet osoby, które obnażałyby swoje ciało na plaży, no wyobraźcie sobie, tak? Takie sytuacje, one czasem się zdarzają. Nawet prawo jest takie, że nie można się obnażać publicznie. I tak naprawdę dlaczego? Że to jest jakieś takie obrazoburcze. Gdzieś kulturowo jest przyjęte, że nie pokazujemy swoich nagich ciał, a przynajmniej nie pokazujemy części tych ciał. Mężczyźni mogą chodzić, to jest pewien kanon, który funkcjonuje. Mężczyźni mogą chodzić z odkrytymi klatkami piersiowymi, natomiast kobiety nie. I tak naprawdę jak się nad tym głębiej zastanowicie, to właściwie dlaczego tak się dzieje? Dlaczego kobiety nie mogą pokazywać, przynajmniej w Polsce nie jest to takie popularne. Gdzieś tam w krajach południowych tak, na przykład w Hiszpanii czy we Włoszech kobiety opalają się znacznie częściej topless, natomiast w Polsce jednak to się spotyka rzadko. Dlaczego tak jest, że kobieta nie może pokazywać swoich piersi? Jeżeli to robi, jeżeli pokazuje swoje ciało, to wtedy jest uważana za bezwstydną. Czyli musi się wstydzić. Ten wstyd jest gdzieś wpisany w ogóle w bycie nago. Bo oczywiście, wiecie, można swoje ciało pokazywać w jakiś sposób taki kuszący, na zasadzie głębokich dekoltów czy krótkich spódniczek, by być roznegliżowanym. No, chodzenie na obcasach to też jest pokazywanie swojego ciała w kuszący sposób. Natomiast tutaj to jest po prostu zwykła nagość i to jest rzecz, która jest najbardziej naturalna na świecie, a jednocześnie budzi jakiś nasz wstyd.
<clears throat> Zastanówcie się chwilę nad tym, tak? Dlaczego właściwie, co takiego jest dziwnego w tym ciele? W innych kulturach ludzie, znaczy kobiety, muszą zakrywać jeszcze bardziej swoje ciała i wręcz muszą zakrywać swoje włosy, czy przynajmniej swoje włosy, i jeśli nie twarze. Otóż właściwie wszystko się sprowadza do tego, że ciało kobiety jest kuszące dla mężczyzny i tutaj chodzi o to, żeby nie wywoływać tak zwanych grzesznych myśli. Czyli kobieta ma się ubierać, a przynajmniej się nie rozbierać po to, żeby mężczyzna patrząc na nią nie miał ochoty, znaczy nie był podniecony. Żeby nie wywoływać jego grzesznych myśli. Więc tak naprawdę odpowiedzialność za te grzeszne myśli mężczyzny, idąc tym tokiem rozumowania, spoczywają na kobiecie i na tym, że to ona ma się w odpowiedni sposób ubierać. Tak, mieliśmy mówić o nagości, ale zaczynamy od tego. Zaczynamy od tego, w jaki sposób się ubieramy. Ile razy jest taka sytuacja, że kobieta, która na przykład została zgwałcona, słyszy coś takiego, że się sama prosiła, bo na przykład miała założoną krótką spódniczkę albo wydekoltowaną bluzkę, albo jedno i drugie, albo jeszcze i trzecie w postaci obcasów. To są takie schematy myślenia, w które my bardzo łatwo wchodzimy, totalnie im ulegamy, uważamy je za zupełnie naturalne, one regulują nasz sposób funkcjonowania w ogóle w społeczeństwie, postrzegania innych ludzi i jakby od razu do tego są podczepione jakieś różne przekonania, całe systemy właściwie przekonań i my w ogóle nie poddajemy tego właściwie w codziennym życiu w wątpliwość. Dlaczego tak się dzieje i czy to w ogóle ma sens. Ale mi się wydaje, słuchajcie, że jak przychodzi taki moment, że na przykład pojawia się taki program, gdzie ludzie stoją nago, to zaczynamy sobie zadawać pytania, dlatego że to nas wybija z takiego normalnego rytmu funkcjonowania. Zaczynamy siebie sami pytać, a przynajmniej uważam, że powinniśmy zacząć sami siebie pytać, bo jeżeli nie będziemy sami siebie pytali, to będziemy żyli cały czas w takim świecie, w jakim żyjemy, bez w ogóle weryfikacji tego, czy ta kultura, to co ona stworzyła, te zasady, jakie ona stworzyła, to są na pewno zasady, które są zdrowe, które są dla nas wspierające w byciu człowiekiem, w czuciu się dobrze w swojej skórze i w czuciu się dobrze w tym, kim jestem. A ciało i nasz wygląd ma zdecydowany wpływ na to, jak my się czujemy i nasz stosunek do tego ciała, stosunek innych ludzi do naszego ciała, nasz stosunek do ciał innych ludzi, jak my w ogóle się znajdujemy w tej całej strukturze nagości, tego jak wyglądamy i w ogóle jak wygląda ludzkie ciało.
Poza tym, no jednak nasz wygląd, ja tutaj nagrywałam kiedyś taki odcinek pod tytułem Moje kochane ciało. Jak dam radę, to Wam tutaj wrzucę linka, żebyście mogli sobie kliknąć i zobaczyć, na którym opowiadałam, że nasze ciało jest emanacją nas. Ono też pokazuje, kim my jesteśmy. Nie pamiętam w tej chwili, jak nazywa się ta nauka, która w oparciu o różne, na przykład o rysy twarzy, o to, czy mamy grube usta, duży nos, mały nos, ostro zakończony, brwi w taki sposób czy w inny, czy łuki brwiowe w ogóle jakby wykształcone, wielkość dłoni i tak dalej. Słuchajcie, no to wszystko wpływa na, znaczy jakby to wszystko jest emanacją nas, to wszystko pokazuje, jakimi jesteśmy osobami. Ja na przykład zauważyłam, że delikatne dłonie u mężczyzny bardzo dużo mówią o tym, o jego wrażliwości, o tym, jaką jest osobą. Także wiecie, no takie szczegóły, nie wiem, jak tam długość palca serdecznego i tak dalej, to może nie, mało kto to wychwytuje, ale ogólnie budowa nasza i to, w jaki sposób my na przykład się poruszamy, w jaki sposób stoimy zdecydowanie, też mówi bardzo wiele o nas. A my sobie jakby tą informację kompletnie odbieramy i uważamy, że to jest coś bezwstydnego, jak widzimy nagie ciało człowieka, jak widzimy jego narządy płciowe, które też pokazują, kim jest. Jest to no, taka intymna informacja o nim czy o niej jako o człowieku. To, w jaki sposób zbudowane są nasze narządy płciowe, jakie mamy piersi, jakie mamy pośladki. To o nas mówi, to mówi o naszej historii. No, kulturowo gdzieś tam jest stwierdzone, że to ukrywamy, a nie ukrywamy na przykład, nie wiem, brzucha albo talii, albo środkowej części pleców. No równie dobrze moglibyśmy ukrywać właśnie to. Są to, powiecie, że to są też strefy erogenne, tak? I jakby zaczyna się robić erotycznie w momencie, kiedy one są odsłonięte. Zaczyna się robić erotycznie, ale dlatego, że seks w ogóle jest tabu i seksualność no jest, cały czas jest tabu. Gdyby nie była, gdyby to było naturalne, w plemionach, które gdzieś tam żyją sobie w amazońskiej dżungli, nie ma takiego problemu, że jak kobieta pokazuje włosy czy piersi, to wtedy po prostu jakieś dziwne rzeczy zaczynają się dziać z mężczyznami w plemieniu i ona musi natychmiast te włosy zakrywać, bo inaczej oni będą mieli grzeszne myśli. No nie mają grzesznych myśli. A nawet jeśli mają, to radzą sobie z tymi grzesznymi myślami. No a ciągle te plemiona są nazywane społeczeństwami niecywilizowanymi, a te społeczeństwa cywilizowane dostają zawrotów głowy w momencie, jak kobieta pokaże piersi albo nie daj Boże pokaże jeszcze coś innego. Więc <clears throat> wiecie, ja wiem, że ja trochę tutaj wkładam może kij w mrowisko, no ale jakby no, trzeba to robić, żeby trochę pójść do przodu.
Więc tak chciałam Was zachęcić do tego, żebyście troszkę się nad tym zastanowili, tak? Co jest takiego dla nas przerażającego? Więc myślę, że wiele rzeczy jest dla nas przerażających. Przerażające jest to, że my tutaj pokażemy nasze ukrywane miejsca, które coś tam o nas jednak mówią i zostaną wystawione na krytykę. I właściwie jak ktoś nas krytykuje, bardzo ten hejt tak zwany się poleje, to nie będziemy się mieli gdzie schować, bo już byliśmy tacy nadzy, tacy wystawieni, więc właściwie nie będzie się gdzie schować. A powiem Wam, że jestem naprawdę zaskoczona, zasmucona, przerażona może tym, jak strasznie krytyczni są Polacy. Jak podejście do nagości w Polsce sprało nam głowy i jakie ono jest naprawdę inne, jak jest w innych krajach Europy. Oglądałam również wersję tego programu brytyjską i niemiecką. Szczerze powiedziawszy, niemiecka była właśnie pierwszą, którą widziałam. To było chyba z 3 lata temu, kiedy przez przypadek, bo nie oglądam w ogóle telewizji, jeżeli coś oglądam, to oglądam Netflix. Ale jakoś tak przez przypadek przelatywałam programy i to nie pamiętam, czy to było na RTL 7, czy na czymś tam innym. W każdym razie nagle pokazały się sylwetki nagich osób. Ten program mnie zainteresował, więc sobie obejrzałam wersję niemiecką. Potem sobie obejrzałam też wersję brytyjską i powiem Wam, że widać jest, że ludzie są dużo mniej skrępowani. Nie mają problemu z tym, żeby mówić o ciałach innych ludzi, nie mając wgranej jakiejś takiej historii, że to jest jakaś ocena, albo nie krytykować, po prostu rozmawiać normalnie o tym, jak wygląda ciało drugiego człowieka, jak wyglądają członki innych mężczyzn. W ogóle używać tego słowa publicznie w telewizji, wiedząc o tym, że widzą mnie sąsiedzi, mama mnie słyszy, tata, nie wiem, jacyś tam inni ludzie, których znam, szef, koledzy z pracy i tak dalej. Używać w ogóle tych słów na narządy, mówić o, napletek wygląda ten tak, a ten wygląda inaczej, a tu jest ktoś na przykład obrzezany, a wolisz obrzezanych mężczyzn, czy wolisz nieobrzezanych? No wolę obrzezanych, a dlaczego? No dlatego i dlatego. Czy na przykład są kobiety, których wargi sromowe wyglądają inaczej? No nie wiem, spotykałam się z takimi sytuacjami, że mężczyzna dokładnie opisywał, jakie lubi... No i właśnie, i co teraz powiedzieć? Pochwy? Ja osobiście nie lubię tego określenia, poza tym pochwa jest w środku. Jakie lubi co? Waginy?
Jakie lubi wargi sromowe, jakie lubi cipki. Patrzcie, że my nawet nie mamy odpowiedniego słowa na to. Są słowa albo medyczne, albo wulgarne, albo dziecinne. Nie ma w języku polskim takich określeń na narządy płciowe, żeby to brzmiało normalnie. Kochani, tutaj tradycyjnie, żeby ten odcinek nie był za długi i Was nie zniechęcił na dzień dobry, zapraszam Was serdecznie do mnie na stronę. Macie tutaj link w opisie, jeżeli chcecie zobaczyć sobie cały materiał. A ja na razie dziękuję.